www.kryptospekulanci.pl. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Cześć, witajcie serdecznie 1 listopada na porannej analizie technicznej. Oczywiście szybkie ogłoszenie, zapraszam Was do naszej grupy kryptospekulanci.pl, grupa nasza tradingowa. Jeżeli chcesz sygnały, ok, jeżeli chcesz sygnały, ale przede wszystkim jeżeli chcesz się nauczyć dobrze tradować, materiały szkoleniowe, jeżeli chcesz strategię, masz strategię. Jeżeli chcesz live na żywo codziennie, masz live na żywo codziennie, ok? <laughs> Więc tak, to serdecznie zapraszam. Tutaj fajny post od Saitiego, efekt pozycji hodlowych z listy Krzyśka. Tak, ja też tutaj wrzucam moje pozycje hodlowe. Można ewentualnie się sugerować, jak ktoś uważa, że ma to sens. Tutaj Saiti ładnie na plusie z tych pozycji, więc super, gratuluję. Przechodzimy sobie do Bitcoina. VeChain, o VeChain akurat. VeChain rozgrywamy z tej strefy. Ogólnie rzecz biorąc, tu mieliśmy małego stop lossa, strefa popytowa, więc to tutaj było rozgrywane na grupie. Ale lecimy do Bitcoina. BTC. Tutaj zaliczył taką małą strefę popytową, wyznaczaną tutaj na grupie. Ja tam gdzieś tam wyznaczałem na live czy na update'iku, bo jeszcze mamy update'y na grupie codziennie. Więc tutaj ta nasza strefa zaliczona, natomiast tu się nic nie zmienia, ok? Cały czas potrzebne jest wybicie tej fali B trójfalowego naszego tutaj ruchu, żeby być optymistycznie nastawionym na wzrost, ok? Na chwilę obecną nic tu się nie dzieje. Tu mamy taki podwójny jeszcze szczyt nam się zrobił. Ja sobie tylko zobaczę, zerknę. No troszkę wybiliśmy, ok. Więc na chwilę obecną nic się nie dzieje. Jeżeli nie przebijemy tutaj tego wierzchołka, no to dalej w planach możliwe jest zejście tutaj. Ok, 53, nawet do 48. I tak jak mówiłem, z tego poziomu będziemy patrzeć w stronę zakupów na Bitcoinie. Jeżeli tam zejdzie, prawda? Bo jeżeli tu już będzie, no to też będzie fajnie, będziemy... Znaczy ja już jestem w pozycji, tak? Natomiast będzie można się tu ewentualnie, zobaczymy, czy będzie można się przyłączyć pod ruchy na Bitcoinie. Pamiętajcie również o szkoleniu analizy technicznej, ok? Ono jest cały czas dostępne, jest to dla Was naprawdę ogrom wiedzy, z którego nauczycie się dobrze tradować na tym rynku.
I naprawdę rozjaśni Wam to bardzo, bardzo dużo. To jest wręcz pozycja obowiązkowa, jeżeli komuś zależy, żeby być dobrym, prawda? I tutaj jeszcze takie pytanko miałem od użytkownika Andrzej. Dlaczego filmy z 10 do miliona nie są publicznie dostępne? <clears throat> Odpowiadam. Nasza zabawa z 10 do miliona, ok, gdzie pomnażam 10 dolarów, robię z niego większe kwoty. Mieliśmy już taką zabawę, zrobiłem 400 i były wakacje, na tym poprzestanąłem, natomiast teraz kontynuuję. Jest to wrzucane na grupie, ponieważ osoby na YouTubie i tak by nie zrozumiały tego, prawda? Nie chciałbym też zachęcać ludzi na YouTubie do grania tego, co ja. Natomiast osoby na grupie no, korzystają tutaj mimo wszystko z materiałów szkoleniowych, mają codziennie live'y na żywo, gdzie widzą, jak ja analizuję, więc oni to rozumieją, oni rozumieją ryzyko i inne rzeczy, natomiast nie chciałbym tego puszczać w obieg dla osób nieświadomych, bo mogłyby się, nie wiem, sugerować, popełniać błędy jakieś, więc jest to na chwilę obecną wykluczone, żebym ja to upubliczniał publicznie, <laughs> żebym ja to upubliczniał publicznie. Dobra, tutaj koledze JD, analiza ICP. Słuchajcie, ICP, zaraz sobie spojrzę na ICP. ICP ogólnie, o, nasz bandzik, słuchajcie, bandzik, nasza strategia, tajna strategia, która jest mega, mega zyskowna na grupie w dziale strategie, nasze wejście tutaj, <clears throat> oczywiście w obszarze naszej strategii, prawda? Więc już sobie patrzymy ICP. Już sobie zobaczę ICP. ICP też hodluje. Słuchajcie, to jest mój zakup hodlowy, ale podzielony na trzy części, ok? Czyli 3, mam jakąś kwotę na ten ICP i na 3 razy, ok? To jest moje wejście tu. To jest całe to moje wejście tu. 42,67, tu będzie drugie, a tu będzie trzecie wejście, jeżeli będą spadki. Ogólnie rzecz biorąc na ICP, no jesteśmy po bardzo dużych spadkach, prawda? Ogromne wręcz spadki na ICP od tego, co było na początku, no to <laughs> no mega to spadło. Więc tak, do tych całych spadków dostaliśmy tylko malutkie odreagowanie, ok? I tu nawet strefa podażowa nie została zaliczona, z której liczyliśmy na ruch w dół, więc tak naprawdę ICP dopiero jakby zrobił pierwszą falę taką odreagowania, licząc tu od dołka, prawda? I tu jakby był w korekcie, która przeradza się w akumulację i ta akumulacja może być tu jeszcze niżej pociągnięta, ok? Czyli tu cały taki obszar akumulacji tego ICP przed jakimś odreagowaniem większym. <clears throat> Więc tak jak mówię, na chwilę obecną na ICP nie ma sygnałów wzrostowych, ok? Są sygnały raczej spadkowe.
Natomiast patrząc na to, jest to raczej ruch boczny, prawda? Więc ten ruch boczny, no będzie jakieś rozstrzygnięcie z tego. Więc na chwilę obecną, jeśli chodzi o analizę, jesteśmy w ruchu bocznym, bez sygnałów na wzrosty, a jedyny nasz sygnał jest taki, że ICP jest po dużych spadkach, miał małe odreagowanie i jest w ruchu bocznym, który może świadczyć o budującej się akumulacji tych bardziej tutaj, że tak powiem, smart money, może tak, pewnie słyszeliście pojęcie, ok? Tylko obawiam się, że tu może troszkę to niżej jeszcze spaść i tu zacząć drugi raz się akumulować. Jak ktoś zna wykresy, to pewnie znany motyw dla większości, ok? Więc ICP bez sygnałów wzrostowych, natomiast myślę, że można się tutaj zakręcić na hodl pod najbliższe wzrosty, tylko kiedy będą te wzrosty, no to <laughs> nie wiadomo tak naprawdę. Natomiast jeżeli ktoś ma na średni, długi termin coś tam może włożyć, no to myślę, że można się przyjrzeć temu projektowi. Poproszę o analizę Chiliz. Chiliz nie będę analizował, bo jest po dużym wystrzale. Ok? To jest taka nasza formacja, którą sobie na grupie badamy i ogólnie mogę Ci powiedzieć, że może być długi ruch boczny po tym wystrzale. Ok? ADA. ADA analizowałem 2 czy 3 wideo temu, tam się nic nie zmieniło na ADzie. Krzysztof, jak widzisz BTC w średnim terminie? Dobre pytanie, słuchajcie. To zależy, jaki średni termin masz na myśli, a poza tym ja gram day trading, czyli impulsy, prawda? Impulsy rozgrywam. Interesują mnie najbardziej impulsy, natomiast co będzie w średnim terminie? Nie wiem, no nikt tego nie wie i nikt wam tego nie powie, prawda? Natomiast ja się skupiam na rozgrywaniu impulsów, tak? Czyli dla mnie rozgrywanie impulsów to jest rozgrywanie tego impulsu, rozgrywanie tego korekcyjnego impulsu, rozgrywanie tego impulsu i ja się wolę na tym skupić, bo jest z tego lepszy profit, niż ja mam się zastanawiać, jak to będzie wyglądać kiedyś tam, kiedyś tam, prawda? W jakimś tam średnim terminie. Nie warto moim zdaniem, ok? Znaczy, warto na pewno się zastanowić, natomiast nie warto się sugerować, co ktoś wam powie, prawda? Bo rynek może zrobić wszystko, nie wiadomo, co się na rynku wydarzy. Ada, poproszę analizę audio. Dobra, zobaczmy sobie audio. Kiedyś to analizowałem, jakaś taka moneta jakaś taka strasznie niepopularna u nas na grupie przynajmniej. Więc tak, odnośnie audio, no to wszystko, co mieliśmy, to gdzieś tam na live analizowaliśmy, czyli to była cała strefa do wejścia, ok. Natomiast tu jeszcze było jakieś przyłączenie się, czy to tu, czy to tu, nie wiem. W każdym razie tu był sygnał, wybicie tego wierzchołka był sygnałem na wzrosty, ok. Tu był lekkim sygnałem na wzrosty. No i te wzrosty jakieś tam przyszły. Natomiast na chwilę obecną Nie mam tutaj wejścia, bo tak jak mówię, no to było dobre wejście. Nie można tutaj na siłę kombinować i wymuszać, gdzie by tutaj jeszcze wejść ewentualnie. No jeszcze ewentualnie tu było, jeszcze raz można było wchodzić, ale to też już, że tak powiem, po fakcie. Więc na chwilę obecną audio, no widziałbym osobiście, że tak powiem tak, mamy ruch, spadek, mamy odreagowanie, mamy falę kolejną spadkową i tak naprawdę jeżeli audio miałoby rosnąć, no to ono będzie rosnąć, natomiast jak ktoś jest w tym audio, to bym uważał na tą zieloną strefę, ok? Jeżeli tu zostanie to przełamane, to bym się stąd ewakuował, czyli to jest dolar 752, ok? Natomiast jeżeli nic tu się złego nie stanie, ta strefa nie zostanie przełamana, to spokojnie można sobie to audio raczej utrzymywać na pozycji. Natomiast tak jak mówię, taki punkt krytyczny, no to jest ta zielona tutaj strefa. Natomiast osobiście nie mam tutaj wejścia w to audio na chwilę obecną, no to było to jedyne dobre wejście, plus ewentualnie to swingowe wejście, prawda? Więc to są takie dwa momenty, gdzie można byłoby się tam coś podłączać. Chociaż ten bardziej ryzykowny, to było dużo lepsze. Okej. I to wszystko, i to wszystko. Tak mówię, ADA była. No zobaczmy jeszcze XLM, ok. Zobaczmy jeszcze XLM. Zobaczmy jeszcze XLM. XLM ogólnie rzecz biorąc, już sobie spojrzę na niego, tylko sobie to wymażę. XLM też po dużych spadkach, bardzo małe odreagowanie, bardzo małe odreagowanie na XLM. Coś mi się tu zacina, słuchajcie. Ok, więc ta strefa jest jednak mimo wszystko bardzo podażowa. A więc tak, ogólnie rzecz biorąc na XLM. Moment wejścia. Ta strefa, jeżeli to zostanie przebite, to jest szansa zrobienia fali w górę wzrostowej, tak? Czyli jeżeli mieliśmy tutaj pierwszą falę, tu mieliśmy dla niej korektę, to tu trójfalowy ruch powinien być w górę. Powinien być, co nie znaczy, że będzie, prawda? I teraz tak, bardziej lokalnie patrząc, mamy tu impuls wzrostowy, dla którego dostaliśmy korektę, ok? Czyli bardzo lokalny taki impuls, jeżeli to rozpatrujemy w impulsach. Zaliczyliśmy 61% Fibonacciego, ok? Czyli bardzo fajny sygnał. Natomiast na chwilę obecną, no to był ten moment, ok? To był ten moment fajny, żeby spróbować tutaj tego odbicia od tego impulsu na 61. Natomiast osobiście teraz w tym trendzie O, w tym tutaj trendzie, więc tutaj jest ten, że tak powiem, punkt przyłączenia się ewentualnego, ok? 38,84. Ale uwaga, ale uwaga, ponieważ jest tutaj ta mocna strefa podażowa, ok? Więc to przyłączenie się, jeżeli urośnie, musi być zabezpieczone na 0 stop lossem, ok? Na 0 stop lossem. Oczywiście na początku trzeba ustawić jakiś większy stop loss, jakby ktoś chciał tam coś ryzykować, wchodzić. Więc tutaj jakiś troszkę większy ten stop loss. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, XLM, rozgrywanie z tego miejsca musi być zabezpieczone, jeżeli już tutaj dojdzie na 0, ok? Musi być zabezpieczone na 0. Natomiast jeżeli dojdzie tu, będzie jakaś mniejsza ta reakcja, ok? Czy nawet spadnie, wybije nam to 0 i powróci z powrotem, żeby tutaj wejść, można oczywiście z powrotem tutaj wchodzić, no to po przebiciu tego widziałbym spory, spory zasięg. Ogólnie rzecz biorąc, byłby tu spory zasięg, 30-40%. Nie, spokojnie można by tu było na XLM sobie ugrać, ok? Więc tak by wyglądał XLM. Dobra, tyle, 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 tyle. Napiszcie jakieś altcoiny fajne w komentarzu. W komentarzu. Zapraszam do grupy i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, hej.